Gmach Szczecińskiego Urzędu Miejskiego. Jak na razie w odcieniach szaroburych już niedługo ma wrócić do swojej dawnej barwy, ciemnozielonej, wręcz szpinakowej. Brzmi nietypowo? Przedstawiciele magistratu zapewniają, że kolor szpinakowy był pierwotną barwą gmachu.
Remont elewacji urzędu. Ten remont jest prowadzony, tak jak i wcześniejsze, razem z, przy zaleceniach konserwatora zabytków. I właśnie wracamy do koloru elewacji, koloru zielonego, ciemnego zielonego, czyli szpinakowego, który był już na elewacji przed wojną.
Miasto ogłosiło przetarg wyłaniający wykonawcę pierwszego etapu remontu elewacji oraz iluminacji świetlnej gmachu. Podczas tych prac odnowione mają zostać ściany filharmonii, wejścia głównego do urzędu oraz biura obsługi interesantów. Zostaną wymienione również uszkodzone cegły oraz położone nowe otynkowanie. Wszystkie prace są konsultowane z konserwatorem zabytków.
Przed nami rozstrzygnięcie przetargu i po tym rozstrzygnięciu podpisanie umowy i od tego momentu, od momentu podpisania umowy z wykonawcą wyłonionym w przetargu jest osiem miesięcy na przeprowadzenie tego pierwszego etapu remontu elewacji Urzędu Miasta.
Remont Urzędu Miejskiego trwa od kilku lat. Do tej pory między innymi wymieniono cały dach, stolarkę okienną, wyremontowano szereg pomieszczeń i klatki schodowe. W ubiegłym roku zakończyły się prace konserwatorskie portalu ramowego wejścia głównego do urzędu. Teraz przyszła kolej na elewację. Jak będzie? Przekonamy się za około osiem miesięcy.